Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Wspaniały dzień, piękna pogoda. Jesteśmy w wyjątkowym miejscu, jakim jest Ostrów Mazowiecka. Cieszę się, że spotykamy się w takim gronie i poruszamy niezmiernie trudny temat. Sprawy związane z łowiectwem, sprawy związane z polowaniem. Ta relacja człowiek-przyroda, ona się kształtowała przez tysiące lat. Kiedy Homo sapiens przywędrował do Europy, no to właściwie te relacje gdzieś tutaj się kształtowały. Dzisiaj one często podlegają pewnym emocjom. Jak patrzymy, tutaj mamy piękne ptaki, mamy sokoły, mamy psy i te emocje w nas są rzeczywiście bardzo duże. I często zdarza się tak, że te emocje zasłaniają nam racjonalność myślenia. A to tak jest, jak już tak Goya kiedyś powiedział, jak rozum śpi, to budzą się upiory. No i budzą się te upiory i czasami ta racjonalność myślenia gdzieś zostaje zagubiona. I tutaj wielki ukłon w stronę pana burmistrza, że podjął to wyzwanie i że o takich trudnych sprawach możemy dzisiaj dyskutować. Pierwszy referat dotyczy, czy myśliwi są w ogóle potrzebni. Jakbyśmy tak sobie popatrzyli na historię, no, no rzeczywiście jak tak człowiek przywędrował, Homo sapiens przywędrował sobie do, do, do Europy, czy tutaj na te tereny naszego kraju i jak tutaj wyglądał ten, jak wyglądał ten krajobraz. No było rzeczywiście no tak zimno, chłodno, tundra taka arktyczna. Można powiedzieć polowanie i zbieractwo, ale tego zbieractwa za wiele nie było, bo nie było takich warunków. Czyli polowania, właściwie sukces odniesiony podczas polowania generował możliwość przeżycia, możliwość rozwoju człowieka. To nie chodzi tylko o mięso, o skóry, ale tu chodzi także o treść, jedzenie treści zawartości żołądkowej, bo to były witaminy. Ale tu chodzi także o coś, co jest bardzo istotne, co dzisiaj też odkrywamy cały czas. To chodzi też o tą sferę, drodzy Państwo, kultury. Bo to wtedy narodziła się kultura, to wtedy narodziła się sztuka, właśnie za sprawą myśliwych. To wtedy rodziła się religia. Wszystko zaczęło się dawno, dawno temu. Ale kiedy człowiek nauczył się uprawiać rośliny, kiedy nauczył się hodować zwierzęta, kiedy oswoił niektóre zwierzęta, no to można było dojść do przekonania, no okej, no to łowiectwo już nie jest tam nam potrzebne, no bo już potrafimy hodować sobie zwierzęta, mamy je pod ręką, nie musimy kocz, prowadzić koczowniczego trybu życia, przemieszczać się tam gdzieś. Mamy pod ręką, mamy pole, na którym są zboża. I rzeczywiście rozwija się osadnictwo. Polowanie staje się pewną taką formą rozrywki, bo nawet kiedy popatrzymy sobie gdzieś tam, zagłębimy się w starożytność, no to rzeczywiście polowanie odgrywa już taką specyficzną dosyć rolę. Kiedy kończy się prehistoria, zaczyna się starożytność, czyli w momencie, kiedy pojawia się pismo, pismo klinowe, na przykład w Mezopotamii, czy hieroglify, które pojawiają się w Egipcie, to my o tych polowaniach wiemy już coś więcej. Mamy już pewną wiedzę taką.
I co my wiemy na ten temat właśnie z tamtych czasów? Że z jednej strony polowanie pełni formę rozrywki, rozrywki dworskiej, pewną taką formę spędzania wolnego czasu, ale równocześnie mamy do czynienia z takim polowaniem czy takim łowiectwem ludowym. Nie wszyscy mają broń, nie wszyscy mają konie, nie wszyscy mają psy, ale wiele osób jeszcze poluje. Ja tutaj celowo przywołuję właśnie łowiectwo ludowe, ponieważ autorem jest bohater dzisiejszego naszego dnia, pan Krzysztof Mielnikiewicz, który taką piękną książkę kiedyś tam napisał. Ale kiedy patrzymy dzisiaj sobie, no to możemy dojść do przekonania, no tak, no to jest rzeczywiście piękna historia. Te konie, te psy, to polowanie. Ale dzisiaj, ale czy dzisiaj myśliwi są w ogóle nam potrzebni? Jaka jest rola dzisiejszego myśliwego? No, my dzisiaj produkujemy więcej żywności, niż jesteśmy w stanie zjeść. Mnóstwo żywności wyrzucamy, miliony ton żywności się marnuje. No to po co my mamy polować? Nie potrzebujemy tej żywności, nie potrzebujemy tego mięsa. Po, po, to ma być forma spędzania wolnego czasu. Celebryta w telewizji śniadaniowej powie, jeśli ma, potrzebuje myśliwy sobie rozrywki, to nie biega maratony sobie. Rower weźmie, niech sobie pójdzie dojeździć po lasu. Co to za rozrywka jest? A czy potrzebne nam są dzisiaj skóry? Po co? To, to jest w ogóle nam niepotrzebne. I dochodzimy do takiego przekonania, że w dzisiejszym świecie ta relacja nasza ludzi i zwierząt ma całkiem inny wymiar. Te zwierzęta stają się członkami rodzin, można powiedzieć. Tutaj macie Państwo takie hasło, jeśli uważasz, że jestem członkiem rodziny, przybij piątkę i tak dalej. Ta miłość okazywana zwierzętom przybiera trochę inny wymiar. I rzeczywiście, drodzy Państwo, to jest rzecz oczywista i to nie podlega dyskusji, że jeśli opiekujemy się jakimiś zwierzętami, psami, kotami, końmi, to na nas, na, nas, na naszym gatunku, na homo sapiens, który wyróżnia się od wszystkich pozostałych, którzy potrafią myśleć, spoczywa odpowiedzialność za to, żeby się o nie troszczyć. Ale nieco inna sytuacja, kiedy mamy do czynienia z przyrodą. I teraz, kiedy lansujemy sobie obraz, że tą przyrodę powinniśmy kochać, przytulać się do niektórych drapieżników, że to jest takie piękne, a jeszcze hasło, które tutaj macie Państwo wyszczególnione, że bardziej kocham, bardziej kocham zwierzęta niż kocham ludzi, no to pojawia się pewien problem. Problem, który my może w naszym kraju szczególnie doceniamy, ponieważ my jesteśmy wychowani na pewnych takich wartościach kulturowych, opierających się mimo wszystko na tych teoriach, które wygłaszał kiedyś Arystoteles, ale potem to, co tutaj macie Państwo świętego Tomasza z Akwinu, który wychodzimy z założenia, że Bóg stworzył świat, stworzył ludzi, stworzył wszystko to, co żyje, ale człowiek jest tym gatunkiem najważniejszym, najistotniejszym. On się wyróżnia wokół, wobec tych wszystkich ośmiu milionów gatunków, no tak podejrzewamy, że mamy około osiem milionów gatunków na naszej pięknej planecie, wyróżnia się tym, że potrafi myśleć, że potrafi stworzyć sobie pewien obszar odczuć, uczuć, których inne gatunki po prostu nie mają. No ale dzisiaj częściej mówimy o tym, że no tak, ale człowiek to właściwie się od przyrody, no to ta przyroda to jest taka piękna, taka bajkowa. I jeśli popatrzymy sobie na ten bajkowy obraz przyrody, no to mamy króla lwa.
Lew. No ale czy ten lew poluje na antylopy w tych bajkach? No gdzież tam, no przecież to jest wspaniałe, że on się opiekuje tymi zwierzętami. Mamy taką narrację właśnie bajkową, taki bajkowy obraz świata i to dzisiaj przemawia do ludzi, że w ten sposób powinniśmy zająć się przyrodą. A w tym kontekście, no ten myśliwy, który strzela do tych zwierząt, jest kimś złym, niepotrzebnym. To jest postawa naganna. W związku z tym możemy powiedzieć tak, co niektórzy tak uważają. Skoro mamy piękną, wspaniałą przyrodę, a ten myśliwy idzie z tą flintą i strzela do tych pięknych zwierząt, to ja się z tym nie zgadzam. Ja muszę protestować, muszę coś z tym tutaj zrobić. Jak ja będę protestował? No to na przykład wydamy instrukcję, jak podcinać ambonę, żeby się przewracała, jak myśliwy będzie na nią wchodził. Jak zakopać belkę z gwoździami, że jak będzie jechał myśliwy do lasu, żeby przebił sobie oponę, a jeszcze żeby tam w drzewo gdzieś uderzył. I widzicie Państwo, pojawia się takie stowarzyszenie, taką grupa, którą mamy, Ludzie Przeciw Myśliwym, mamy takiego pana zakapturzonego z takim lisem na, na rękach. Ale to jest taki obraz, czyli to są ludzie, którzy uważają, że walczą o zwierzęta, ale proszę zwrócić uwagę, jaki jest przekaz tego, że trzeba te dzikie zwierzęta wziąć na ręce takiego lisa, przytulić, zaopiekować się nim. I teraz wyobraźcie sobie, że na przystanku autobusowym leży lis. Nie zachowuje się w sposób naturalny, no bo jest na przykład wściekły. Jeśli mamy taki przekaz, dzieci pójdą, no co będzie? Co musimy zrobić z tym biednym lisem? No widać, że coś jest z nim nie tak. No trzeba go wziąć, przytulić. Więc ten przekaz jest bardzo niebezpieczny. Ale ta narracja, ponieważ ona się bardzo rozwija, no to mamy w naszym kraju przykłady, wrócę jeszcze na chwilkę, przykłady związane z ekoterroryzmem. Czyli mamy już na przykład ładunki wybuchowe podkładane na ambonę dla myśliwych. I kłopot polega na tym, że jest takie ciche przyzwolenie mediów na to. To nie wszyscy dziennikarze, no czy oczywiście to jest łamanie prawa, ale, i zawsze jest to ale, próba wytłumaczenia tego. Drodzy Państwo, ekoterroryzm, tak jak każda forma terroryzmu, jest czymś nagannym i powinna być bezwzględnie ścigana i wyrugowana, wypalana gorącym żelazem. Niestety niektóre stacje telewizyjne, niektóre gazety wychodzą z założenia, no tak, ale oni mają jakieś uzasadnienie. A zaczyna się tak może troszeczkę niewinnie od takiej agresji internetowej, ale potem przeradza się to wszystko, co my nieraz na co dzień odczuwamy. Mamy w naszym kraju takie przykłady diagnozowania tego zjawiska, pokazywania, jak można walczyć z tym zjawiskiem. Są grupy społeczne, tutaj wyszczególniłem Instytut Analiz Środowiskowych, które walczą właśnie z tym zjawiskiem, ale to na dzień dzisiejszy nie wystarcza. I trochę ubolewam, tutaj pan dyrektor regionalnej dyrekcji powiedział, że on się nie chciałby tak angażować w pewne sprawy, bo chciałby mieć spokojną głowę. No, to nie tak. Właśnie my, leśnicy, myśliwi, nie możemy mówić, że chcielibyśmy mieć spokojną głowę. My musimy jasno, głośno powiedzieć nie. My się na to nie zgadzamy. To złamanie prawa. Stop temu. Jeśli my będzie ciche przyzwolenie na tego typu działania, no to kto będzie to wszystko? A choroba, tak jak nowotwór, będzie się rozwijała.
I drodzy Państwo, na czym polega podstawowy kłopot? Że musimy wszystkim uświadomić, że przyroda, dzika przyroda rządzi się swoimi prawami. To nie jest tak jak z pieskiem i kotkiem. Przytulamy, głaszczemy, karmimy. W przyrodzie jest ból, cierpienie, śmierć. Jeden zjada drugiego, są choroby. I my musimy nauczyć się to akceptować. Nie da się, nie ma możliwości, żebyśmy my te zwierzęta leczyli w środowisku naturalnym. I jeśli w przyrodzie jest ból, strach, cierpienie, to w tym kontekście właśnie w żywą przyrodę, taką prawdziwą, naturalną, wpisuje się aktywność myśliwych. Nie w tą taką kanapową z tymi zwierzętami, tylko właśnie w taką. I trzeba to, żeby to niektórzy zrozumieli. Nawet, drodzy Państwo, czy myśliwi są dzisiaj w takim razie potrzebni? Mamy tutaj piękną miejscowość, mamy Ostrów Mazowiecki. Jakie są nasze, jakbyśmy tutaj zapytali nas wszystkich, jakie są nasze marzenia dzisiaj, nasze oczekiwania? To podejrzewam, że one by były bardzo zbieżne. Chcielibyśmy być zdrowi, nie chcielibyśmy mieć kłopotów zdrowotnych, Boże drogi, bo to jeszcze ta służba zdrowia taka niewydolna stanie w tych kolejkach, to coś strasznego. Chcielibyśmy być zdrowi. Chcielibyśmy mieć swobodę komunikacyjną, jeździć sobie bezpiecznie drogami, autostradami, dobrym samochodem, robić sobie zakupy w fajnych sklepach i tak dalej, i tak dalej, wyjechać na wakacje. To wszyscy mamy podobne, żeby nasze dzieci uczyły się w dobrych szkołach, to wszystko jest podobne. Ale żeby te nasze oczekiwania i marzenia się spełniły, my musimy zmieniać krajobraz, zmieniać przyrodę. Budujemy drogi, budujemy osiedla, centra handlowe. I to nie jest odpowiedzialna firma, która buduje autostradę. My wszyscy, bo my wszyscy z tego korzystamy. I jak zmieniamy ten krajobraz, no to co się dzieje? No to się dzieje to, że dla jednych gatunków zwierząt stwarzamy wyśmienite warunki. Jak mamy po horyzont pole kukurydzy, ponad milion hektarów kukurydzy mamy w naszym kraju. No wyśmienita baza osłonowa, żerowa dla dzikich. No będzie ich mnóstwo. No dzisiaj jest trochę mniej ze względu na S F i redukcję, ale jeleniowatych mamy coraz to więcej, prawie trzysta tysięcy osobników. W związku z tym warunki są wyśmienite dla tych zwierząt, jest ich coraz więcej. Ale z drugiej strony, jak mamy po horyzont pole kukurydzy, a tu po horyzont pole rzepaku, no to nie będzie zajęcy, nie będzie kuropat, nie będzie bardzo wielu rzadkich gatunków. I naszym zadaniem dzisiaj myśliwych jest to, że jeśli jakichś gatunków, jakichś zwierząt jest za dużo, to trzeba robić redukcję. Jaka jest najtańsza, najłatwiejsza, najprostsza forma redukcji? Wziąć flintę, szczelić, załatwiona sprawa. To jest najprościej, najłatwiej. Nie ma dzisiaj lepszego rozwiązania. Ale na myśliwych spoczywa też obowiązek ustawowy związany z ochroną przyrody. Mamy rzadkie gatunki, co robią myśliwi? Tu kolega Sielicki będzie mówił dzisiaj o wspieraniu sokołów na przykład. Sokolnicy co robią? Sokolnicy to są myśliwi. O restytucji sokołów na przykład.
Jeśli popatrzymy sobie, drodzy Państwo, na liczebność niektórych gatunków, to ta liczebność w związku właśnie z tymi zmianami krajobrazowymi, ze zmianami siedliskowymi, z tym dostępnością bazy żerowej wzrasta. Jest ich coraz to więcej. A jeśli jest więcej jakiegoś gatunku, no to jakie są konsekwencje? No to sprawa związana z zagrożeniem naszego życia i zdrowia. I tu nie chodzi tylko i wyłącznie o wzrost wypadków na drogach. Jeśli weźmiemy sobie raporty policyjne i tam tę, tą rubrykę najechanie na zwierzę, no to rzeczywiście tych kolizji jest kilkaset, które są zgłoszone, które są rejestrowane. Te kilkanaście osób ginie na drogach. A tu chodzi również o te zagrożenia pośrednie, związane z chorobami, które te zwierzęta przenoszą na przykład. Ale mamy zjawisko synantropizacji. Zwierzęta pojawiają się blisko ludzi. Nie są tak płochliwe. W dużych miastach to widać. Idziemy do parku, jest pełno dzików. Ludzie są zadowoleni. Ojejku, jak to fajnie, taka bliskość przyrody, te dziki są tak bliziutko. I do jakiego momentu jest ta fascynacja? Do momentu, kiedy nie stanie się jakaś tragedia. Tak jak macie Państwo tutaj. Dzik zaatakował sześciolatka, chłopiec walczy o życie. Wtedy ludzie sobie uświadamiają, a, no niby takie zwierzę oswojone tak blisko, a jednak ono jest niebezpieczne. A co z naszym wilkiem? Liczebność wzrasta. Czy w związku z tym są jakieś problemy? Cały czas nas się przekonuje, wilk, wilk jest płochliwy, to wszystkiemu winna bajka o czerwonym kapturku. To jest wspaniałe zwierzę, przecież ono nie zagra, stanowi za żadnego zagrożenia dla nas. Ale jak się tak zagłębimy trochę, ten wzrost liczebności wilków pociąga za sobą szereg problemów. Jeśli czytamy, że wilki pojawiły się w jakichś okolicach i wychodzą komunikaty, uwaga, wilki są w lesie. Był taki reportaż też w jednej z telewizji dotyczących, gdzie mieszkańcy Bieszczad się wypowiadali. Jakie są tam problemy, gdzie te wilki biegają sobie po, po miejscowości, między budynkami na wsiach, gdzie dzieci nie wychodzą na podwórko, rodzice boją się wypuścić dzieci na podwórko, bo wilki tam są w okolicy. No to są to problemy, które powinniśmy jakoś rozwiązać. My udajemy, że takiego problemu nie ma, ale jak wejdziemy sobie na Wikipedię, na stronę internetową ataki wilków, polskojęzycznej nie ma, jest anglojęzyczna, no to zobaczymy, że są te ataki wilków. My w Polsce też był taki atak, gdzie tam wilki pogryzły chłopca i dziewczynkę, potem myśliwi odstrzelili tego wilka i potem są komentarze w internecie. Nikt nie zadaje pytania, drodzy Państwo, jak się czuje chłopiec i dziewczynka, które zostały pogryzione przez wilka. Tylko jaka jest narracja? Okropni myśliwi zabili wilka. Przewartościowaliśmy wszystko. Życie człowieka przestaje być, i taka jest narracja dzisiaj. Ono nie jest istotne, nie jest ważne. Ale rzecz, którą my mamy na co dzień do czynienia, to Państwo pewnie też się na co dzień z tym spotykacie. To są szkody. No weźmy sobie szkody na pole. Jak ktoś jest rolnikiem, to on to doskonale rozumie. Mam pole kukurydzy, wejdzie wataha dzików, zniszczy mi tą kukurydzę. No jest problem.
Jaki to jest, jak, to, jak ten problem dzisiaj rozwiązać? No jedynym skutecznym sposobem jest to, żeby zredukować liczebność zwierząt. Mniej zwierząt, mniejsze szkody. No dobrze, ale państwo, ponieważ państwo, jak wszyscy wiemy, zwierzyna w stanie wolnym jest własnością Skarbu Państwa, państwo mówi, no dobrze, ale my tutaj to zmienimy, bo to tak myśliwi tam szacują te szkody, tam nie wiadomo, czy oni to dobrze robią, my to zrobimy inaczej. No i tutaj zaczyna się teraz. Może by to wojewoda zrobił, wojewoda sprawdza, jakie to byłyby koszty wynajęcia rzeczoznawców, Boże drogi, takie pieniądze, nie. No to sołtysi to będą robić. Robi się nawet szkolenia dla sołtysów, a po jakimś czasie to się okazuje. To są tak gigantyczne koszty, że państwo nie jest w stanie tego udźwignąć. I sprawa wraca z powrotem do myśliwych. Jeśli weźmiemy tylko kwestię związaną ze szkodami na dzień dzisiejszy, no to jaki to jest rząd wielkości? Mówię o, o dyżurach nocnych, żeby pilnować tam na zasiewach kukurydzy, mówimy o szacowaniu wstępnym, ostatecznym, o wypłacie odszkodowania. No to to jest rzędu około pół miliarda złotych. I teraz pytanie jest takie, tak moglibyśmy zapytać, czy pan, pani jako podatnik chce za tym, żeby podnieść podatki, czy może lepiej, żeby ktoś ten problem załatwiał za nas, czyli na przykład myśliwi. A problem związany ze szkodami w lasach? No dzisiaj leśnicy oczywiście biorą to na swoje barki i, i w związku z tym starają się ograniczyć te szkody, bo liczebność zwierzyny jest bardzo duża poprzez na przykład grodzenia. Rząd wielkości, jeśli chodzi o tą część dotyczącą ochrony upraw przed zwierzyną, czy w ogóle ochrony lasu, no to jest w granicach dwustu milionów złotych, czyli gigantyczne pieniądze. Ale my bardzo często mówimy dzisiaj, to jest taki modny temat, ochrona przyrody, ochrona różnorodności biologicznej. I oczywiście my możemy sobie tą różnorodność biologiczną w różny sposób tam wyliczać, ale wszystko się sprowadza najczęściej do tego, że mamy do czynienia z jakimś rzadkim gatunkiem, a chcielibyśmy, żeby ten rzadki gatunek był. No i mamy na przykład tutaj dwa takie piękne kuraki, mamy głuszca, mamy cietrzewia. Pan burmistrz dostał dzisiaj piękne odznaczenie z wizerunkiem właśnie głuszca. Jak wyglądała sprawa głuszca i cietrzewia? To były gatunki, które były na liście zwierząt łownych. Aktywiści mówią, zaraz, zaraz, liczebność spada, kto jest za to odpowiedzialny? Myśliwi. W związku z tym, jak przeniesiemy te gatunki z listy zwierząt łownych na listę zwierząt chronionych, sprawa będzie załatwiona. Ale okazuje się, że wcale tak nie jest. Przeniesiono, ale liczebność w dalszym ciągu spada i te dwa gatunki, to, że one funkcjonują dzisiaj, to jest tylko i wyłącznie zasługa leśników i myśliwych. Nie tych, którzy tam walczą, krzyczą. Bo to myśliwi redukują lisy na przykład na tym terenie. Bo to leśnicy stwarzają określoną bazę osłonową i lęgową dla tych gatunków i dzięki temu. A mówię o tym w tym kontekście, że dzisiaj się pojawia inny pomysł. Pojawia się pomysł, żeby wszystkie gatunki ptaków, pechowa trzynastka, straszne, wszystkie trzeba objąć ochroną. I drodzy Państwo, na czym polega kłopot? No są gatunki, które są rzadkie, ale są gatunki, tutaj jak na przykład gęgawa, no, które są dosyć no, pospolite, liczebność ich wzrasta, za chwilkę o tym powiem. Ale jakie są argumenty tych, którzy mówią, że trzeba te ptaki wszystkie objąć ochroną?
Wziąłem taki fragment, proszę zobaczyć, bo to jest taka narracja mniej więcej. Każdy z gatunków ptaków ma swoje złożone życie, rodzinne, emocjonalne. One też wychowują dzieci, ciężko pracują, przeżywają żałobę po stracie partnera, kochają, zdradzają. Czyli mamy taką antropomorfizację. Nadajemy zwierzętom cechy ludzkie. I w związku z tym mówimy, jeśli zabijesz gęś, to ta druga będzie nieszczęśliwa do, do, do końca życia. A rzecz w tym, drodzy Państwo, tu jeszcze też tutaj mamy właśnie, to jest ciekawa rzecz, zawsze mówią, narzekamy na tych myśliwych, ale potem jest, na końcu jest taka informacja. Jeśli tak jak my nie możesz przyjść spokojnie obok tego, co robi w Polsce myśliwska mafia, to możesz wesprzeć nas w tych działaniach. Każda złotówka zostanie wydana i tak dalej. Wpłać pieniądze i będzie wszystko ok. Do tego to się wszystko sprowadza. No ale jak wygląda rzeczywiście problem? Jeśli liczebność gęgawy wzrasta dynamicznie i my teraz ten gatunek prowadzimy na listę zwierząt chronionych, no to jakie będą tego konsekwencje na przykład? I tutaj nie musimy wymyślać czegoś, no bo takie sytuacje już są w Europie. Czyli na przykład w Holandii wprowadzono ochronę gęsi, gęsi jest coraz to więcej, polować nie można, no ale trzeba coś z tym zrobić, no bo szkody są ogromne. No to co robimy? Jak jest okres pierzenia, gęsi nie potrafią w okresie pierzenia latać, no bo, bo, bo wymieniają pióra, będziemy je zaganiać w komory gazowe, zagazujemy, zutylizujemy i sprawa załatwiona. No i teraz pytanie jest takie, skoro mamy wydawać pieniądze, mamy wydawać pieniądze nasze na gazowanie, w Polsce się gazowanie źle kojarzy, prawda, z okresem drugiej wojny światowej i komorami gazowymi. Mamy gazować i jeszcze tracić pieniądze na utylizację, czy nie lepiej pozostawić na liście zwierząt łownych, niech myśliwy strzeli taką gęś, włoży do piekarnika, upiecze i sobie zje. Rozumiecie Państwo, żebyśmy w ten sposób o tych, o tych sprawach tutaj zepsułem coś. Także jeśli popatrzymy sobie na przykład na ten wykres tutaj, no to widać wyraźnie, że liczebność gęgawy wzrasta. To nie jest gatunek zagrożony. Jaki jest argument, żeby gatunków, które nie są zagrożone, wprowadzać na listę, listę gatunków chronionych? Także mówimy tutaj o tej kuchni, człowiek jest wszystkożerny, a jeśli popatrzymy sobie na wyniki badań naukowych, dziczyzna jest najlepszą formą mięsa, najzdrowsza, naj, naj, najbardziej ma właściwości prozdrowotne i tutaj jeszcze do tego dochodzi sfera kulturowa i mamy do czynienia z tra- pewną tradycją, kultywowaniem kuchni na przykład staropolskiej. I w tym kontekście, drodzy Państwo, potrzeba nam na co dzień takiej merytorycznej, rzeczowej dyskusji, bezemocjonalnie. Wyłączamy emocje i staramy się merytorycznie dyskutować o tych problemach. Jak je rozwiązać? To jest ten aspekt przyrodniczy, aspekt gospodarczy, o którym Państwu wspominałem, te szkody na przykład, aspekt ochroniarski, sprawa związana z rzadkimi gatunkami, aspekt moralny, kulturowy, no bo tutaj macie Państwo przykłady też wspaniałej kultury łowieckiej i ten aspekt społeczny. I takiej merytorycznej dyskusji, takich debat niestety nie ma. Nawet w naszym parlamencie często Takie emocje zagłuszają nam taką racjonalną dyskusję. I w tym kontekście, drodzy Państwo, wydaje mi się, że my musimy nauczyć siebie, ale także wszystkich innych, żeby patrzeć na łowiectwo i na te problemy związane, o których mówimy dzisiaj, bardzo szeroko, jak na taką mozaikę, jak na taką układankę składającą się z wielu klocków. Żeby ona była doskonała, pełna, to wszystkie klocki muszą być. Jeśli wyciągniemy jeden klocek, którym jest łowiectwo, to ona nie będzie doskonała, bo nie będziemy mogli skutecznie chronić przyrody, nie będziemy mogli skutecznie prowadzić działalności gospodarczej w lasach, na polach, ale także gospodarki rybackiej. I w tym kontekście, żebyśmy byli świadomi, czy myśliwi nam są potrzebni. Albo byśmy sobie zadali, a co by było, gdyby tych myśliwych nie było? Nie wiem, czy znowu ja zepsułem. Bez pracy myśliwych byłoby, wzrastałby wzrost zagrożenia naszego życia i zdrowia, ponieważ liczebność wielu gatunków byłaby na bardzo wysokim poziomie. Byłby ogromny wzrost szkód w gospodarce rolnej, leśnej i rybackiej. A na to nie mamy dzisiaj pieniędzy, o czym już mówiłem. To skąd byśmy na to pieniądze wzięli? Zagrożonych wiele gatunków nie ochronimy bez redukcji drapieżników. Na przykład są wspaniałe badania dotyczące redukcji szopa pracza, taki gatunek inwazyjny. Tam, gdzie intensywnie redukowano, wzrost rzadkich gatunków, zagrożonych gatunków ptaków, na przykład sierpkowatych, dynamicznie szedł w górę. Także bez takiej redukcji nie będziemy mogli skutecznie chronić przyrody. Ale też jest utrata wartości kulturowych. To, co Państwo tutaj widzicie na co dzień, tych tradycji, zwyczajów i tego, co daje nam ta kultura łowiecka w sensie muzyki, malarstwa i tak dalej. Dlatego wydaje mi się, że nie mamy wyboru. Jesteśmy zmuszeni, skazani na to, żeby to łowiectwo utrzymywać, ale to nie znaczy, że mamy być tacy spokojni. Musimy walczyć o to, żeby to łowiectwo podnosić na wyższy poziom, żebyśmy swoje zadania wykonywali lepiej. To jest też takie zadanie, które stoi przed nami wszystkimi. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę.